Bracia i siostry, to już ostatnia niedziela Adwentu. Za parę dni rozpoczniemy celebrację narodzin Jezusa Chrystusa. Czas radosnego oczekiwania dobiega końca. W tą ostatnią niedzielę Adwentu możemy zadać sobie pytanie, ale i również zrobić rachunek sumienia, czy jesteśmy gotowi na Boże Narodzenie. Jezus na pewno myśli, że tak, jesteśmy gotowi. Ma coś dla każdego z nas, ale również chce nam coś powiedzieć w te święta. Coś nam chce dać, dać coś wspaniałego, ale również chce, żebyśmy my coś zrobili. On ma słowo oraz przesłanie do każdego z nas. Jeśli jesteśmy na to gotowi, tak jak Maryja była gotowa, to wtedy Chrystus wprowadzi do naszego życia nowy porządek. Anioł Gabriel, który oznajmił Maryi, że urodzi Chrystusa, zmienił całkowicie jej życie. Tak również Bóg chce zmienić nasze życie, poukładać je na nowo. Kochani, w tym całym przedświątecznym zamęcie, jakie mamy w głowie teraz, Słowo Boże na dzisiejszą czwartą niedzielę Adwentu przenosi nas wszystkich do Nazaretu. Pomyślmy i wyobraźmy sobie przez chwilę. Otrzymujemy nagle trochę czasu i możemy odetchnąć ze spokojem, bo to nie już zaraz Boże Narodzenie, ale dopiero za 9 miesięcy. To dzisiaj anioł ogłosił Maryi, do czego powołuje ją Bóg, a ona poczęła z Ducha Świętego. Jeszcze tyle się wydarzy od tej chwili, bo i Maryja uda się do Elżbiety i Józef usłyszy we śnie głos anioła i Jan się narodzi, a jego ojciec Zachariusz będzie błogosławił Boga za jego wierność w spełnieniu obietnic, które dzisiaj przekazał ludowi przez proroków. A teraz dzieje się coś wyjątkowego, bo to właśnie spełnia się proroctwo Izajasza. Oto Panna pocznie i porodzi syna. Dotyczy on przyjścia na świat Syna Bożego w ludzkim ciele. Dziewica Maryja podaje się działaniu Ducha Świętego. Czy jest coś ważniejszego niż to, co wydarzyło się w Nazarecie? Na co nie czekalibyśmy dzisiaj, gdyby Bóg nie posłał anioła do dziewicy Maryi i nie został wprowadzony przez nią? Niech mi się stanie jako odpowiedź na powołanie do bycia matką Syna Bożego. To wtedy, w chwili zwiastowania, rozpoczęła się historia Bożego Narodzenia. Gdy Maryja nie poczęła z Ducha Świętego, nie byłoby porodu w stajni betlejemskiej, przedziwnej łuny na niebie i głosów anielskich, zwiastujących pasterzom radość wielką. Ale nie byłoby też choinki, wigilijnego stołu, świątecznych potraw, łamania się opłatkiem i wzruszających życzeń.
Dzisiaj ostatnia niedziela Adwentu. Jednocześnie kolejna okazja, aby Duch Święty zaprosił nas na nowo do szczególnej współpracy z Nim. Niech te dni oczekiwania będą dla nas pustynią w mieście, gdy zatrzymamy się na chwilę, aby w samotności odkryć Boga przychodzącego do nas i napełnić nasze duchowe, strąpiane po brzegi. Postarajmy się, aby Jezus był obecny z nami podczas tych dni. Wieczór wigilijny również przed nami, a potem świąteczne dni. Dobrze, że pomyśleliśmy o tym, jak naszym bliskim sprawić radość w tym trudnym czasie. Dobrze, że zależy nam, by naszym świątecznym spotkaniom przy stole towarzyszyła wzajemna życzliwość i radość. Nie zapomnijmy jednak o tym, co najważniejsze. Syn Boży przychodzi na świat, aby wywyższyć człowieka. Gdy zapuka do naszych serc, otwórzmy je z wiarą, jak uczyniła to Maryja na głos anioła. Niech przez działanie Ducha Świętego Jezus znajdzie w nich miejsce i zawsze żyje w nas. Szczęść Boże i wesołych świąt.